Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek o prezentacji grabi. Grabi do różnych czynności w ogrodzie. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na odcinek. W tym odcinku chciałem Wam zaprezentować pięć różnych grabi, które wykorzystuję, które można wykorzystywać w ogrodzie. Są to grabie do liści i są dwa rodzaje do liści. Są to grabie uniwersalne i grabie metalowe i grabie metalowe wąskie. Zacznijmy od grabi do liści. One są wykonane z takiego tworzywa, z takiego plastiku. Zobaczcie, tak sprężynują. Nic tutaj nie zardzewieje. Podczas pracy też jest dość cichutko, no bo to plastik, a nie metal. Można oczywiście to tutaj wymieniać, czyli jeśli Wam się coś z, z, podzieje z tą plastikową częścią, to przy pomocy tego guzika możecie to wysunąć. Czyli nacisnąłem sobie ten guzik i teraz możecie to wysunąć i zostanie Wam trzonek, a tą część można wymienić, kupić drugą i mamy w dalszym ciągu sprawne grabie. Mechanizm dość prosty, na klik. O. I wskoczyło. I tutaj te grabie producent podaje, że one są do liści, ale również bardzo dobrze się spisują do zgrabywania skoszonej trawy na przykład. Dlatego, że powierzchnia jest dość szeroka, ponad pięćdziesiąt centymetrów, między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt. Waga takich grabi maksymalnie jeden kilogram, czyli bardzo lekkie. Bardzo fajnie się nimi pracuje. Ja już nimi pracuję jakiś czas, cały sezon właśnie tymi grabiami, jak chodzi o zgrabywanie trawy bądź liści. Do liści są również takie grabie, tu zresztą piszę, że to są grabie duże do liści, zero przecinek osiem kilograma ważą. Długość tych grabi, wysokość można powiedzieć, to sto osiemdziesiąt centymetrów, a tutaj ta powierzchnia robocza, czyli tym co zgrabujemy, to jest pięćdziesiąt dwa i pół centymetra. I tutaj praktycznie te grabie tym dołem się niczym nie różnią, bo to można wymieniać. Tu jest tylko inny trochę trzonek. Tutaj co trzymamy, tutaj mamy kolorystykę inną i tutaj jest taki uchwyt, zobaczcie, taki dość szeroki, też z miejscem do powieszenia. Tutaj jest trochę węższy, mniejszy, krótszy, też z miejscem do powieszenia. Tutaj jest niebieski, taki, taka otulina, tutaj jest czarna, czyli można powiedzieć, że na pierwszy rzut oka to różnią się tylko kolorystyką. Ja osobiście też nie zauważyłem podczas pracy różnicy na korzyść jednych z nich. I tymi, i tymi mi się bardzo dobrze pracuje. Kolorystyka bardziej mi odpowiada właśnie ten niebieski, chociaż tutaj mam wykończenia niebieskie tu i u góry, no ale to przecież nie ma tylko wyglądać. Ale jak chodzi o wygląd, to mi się bardzo podobają, no te z tą końcówką bardzo fajne. Fajne grabie do liści i do trawy. Jeśli chodzi o grabie metalowe, to mamy takie uniwersalne.
Producent napisał grabie metalowe uniwersalne, zero przecinek dziewięć kilograma, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów długości tego trzonka. I widzicie, że one są przybrudzone, ale zęby nie są wykrzywione. Ja nimi też cały sezon pracowałem, ale nie przy trawniku, tylko już w ogrodzie. One są do pracy w ogrodzie, przy ziemi, przy rozgrabiewaniu. No tak jak napisano, uniwersalne, lekkie, też zero przecinek dziewięć kilograma, kolorystyka taka właśnie turkusowa. Ale są też grabie metalowe. Tutaj producent pisze grabie uniwersalne, tutaj są metalowe. One już są wzmocnione. Zobaczcie, że różnica między tymi a tymi jest znaczna. Tutaj są tradycyjnie takie o, jeden kawałek blachy, żelaza. Tutaj jest podobnie, ale ma takie właśnie jeszcze dziurki, bo to żeby lżej, żeby było to lżejsze. Wyglądają na mocniejsze, ale to mówię, jak wyglądają. Tutaj jak chodzi o porównanie, zobaczcie, bardzo podobnie, prawie wszystko to samo. Też ważą zero przecinek dziewięć kilograma, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów długości, ale już opisane są jako grabie metalowe. I również ta sama sytuacja, bo to są dwie różne linie. Tu jest akurat ta Ergoline, a ta, ta, a ta się nazywa Ideal Pro. Ideal Pro z tym niebieskim. Ale również tutaj ten trzonek bardzo fajny. Trzonek i ten uchwyt. Bardziej mi się podoba osobiście ten niż ten. Tutaj ten turkus bardzo się rzuca w oczy, więc jest też fajny. Tymi grabiami nie robiłem, ale wyglądają bardzo porządnie. I też do pracy w ogrodzie będę je wykorzystywał. Będę grabił ziemię, rozgrabywał, ale chciałem Wam pokazać i powiedzieć Wam, że super sprawa, jak są grabie węższe. Takie malutkie, zobaczcie, w stosunku do tych, porównajmy, są węższe o jakieś piętnaście centymetrów. Dzięki temu bardzo łatwo można wejść między rzędzia, przy truskawkach, jeśli grabimy, albo między jakimiś grządkami. To super się to sprawdza, dlatego że możecie sobie zaplanować, robiąc grządki, w taki sposób, żeby taką odległość około trzydziestu centymetrów. Zaraz zobaczymy, co tu producent pisze. One ważą zero przecinek osiem kilograma i tutaj szerokość tego jest dwadzieścia, około dwadzieścia pięć centymetrów. Nie mierzyłem tego tak, tylko na oko przyłożyłem około dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu centymetrów jest tutaj ta szerokość i bardzo wygodnie się nimi pracuje. Są moje ulubione. Ja je tutaj do tego filmiku umyłem. Dużo nimi nie pracowałem, bo mam je od niedawna, ale już pograbiłem międzyrzędzia i bardzo, bardzo mi się to podobało.
Myślę, że taki króciutki, prezentujący grabie filmik to wystarczy. Ja do pokazania miałem Wam tutaj pięć różnych, choć podobnych grabi. I takich uniwersalnych, metalowych do prac ogrodowych, i tych takich do liści i do trawy. Myślę, że warto się orientować przed dokonaniem zakupu, orientować się, jakąś opinię poznać. To jest oczywiście moja opi- opinia subiektywna, ale mogłem Wam tutaj pokazać, zaprezentować, jak one wyglądają z bliska. To wszystko w tym filmiku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.